W Łodzi będzie głośno. Taki jest tytuł kampanii i tak chcemy promować przez najbliższe miesiące Łódź przy pomocy dwustu pięćdziesięciu billboardów na terenie dużych miast, w centrach dużych miast polskich, gdzie zapraszać będziemy mieszkańców tychże miast do tego, żeby odwiedzili Łódź. Odwiedzili przy okazji koncertów, które odbywają się w naszej Atlas Arenie, ale nie tylko, bo przecież przyjeżdżając na koncert również korzystamy z hotel, sieci hoteli, korzystamy z restauracji, mamy szansę przejść się Piotrkowską. Kiedyś jeździliśmy za naszymi idolami po całej Europie, bo tylko tam mogliśmy zobaczyć ich na żywo. W tej chwili możemy zobaczyć ich na żywo w naszej Atlas Arenie.
Od początku realiz- staramy się realizować naszą przyjętą kampanię tych przemysłów kreatywnych i jednym z y, subproduktów tej strategii, którą y, przyjęliśmy, jest właśnie turystyka. Ta turystyka krótkoterminowa, dwu-pięciodniowa i ta turystyka ma takie trzy filary: turystykę biznesową, zakupową i, i kulturalną. I właśnie będziemy promować tą turystykę kulturalną. Mamy nadzieję, i to też nasza akcja prowadzona przed Atlas Areną, którą rozpoczęliśmy przy okazji koncertu Marka Knopflera, że ci przyjeżdżający do Łodzi nie będą się ograniczać do jednodniowego przyjazdu. I tu chcę powiedzieć, że Łódź jest najlepiej skomunikowana na tego typu przyjazdy, bo można tego samego dnia wrócić do domu i, i nie pokonywać po pół tysiąca kilometrów czy więcej. Ale będziemy, mimo wszystko staramy się zachęcić ich do tego, żeby jednak w tej Łodzi zostali na noc albo dwie, a, i, i, i żeby tą Łódź zobaczyli, odkryli na nowo.